Siemanko, siemanko, niezbawdzianko. W Starbucksie potężna kolejka, więc wziąłem kawę w takim małym kiosku, gdzie pan potraktował mnie troszeczkę inaczej i nie proponował mi tego czekolady na górę mojego cappuccino. A więc cappuccino bez kawy. Zaczynamy. Dzisiaj o tym, jak współpracować, za dużo mnie w ekranie, jak współpracować jako fotograf z kamerzystą, jako kamerzysta z fotografem. Ale postaram się powiedzieć dzisiaj na podstawie podejścia fotografa, no bo mówimy tutaj o fotografii. Co jest ważne? Ważne jest kilka rzeczy. Tak naprawdę ważne jest to, ażebyśmy obydwoje byli zadowoleni. Obydwoje, dwie firmy, jakkolwiek to nazwiecie, czy to będą dwie osoby, czy to będą dwie firmy, czy to będzie ktoś, kto współpracuje ze sobą już długo, czy to będą osoby, które współpracują ze sobą pierwszy raz, ale żeby stworzyć, żeby każdy mógł stworzyć jedni galerię, taką, jaką chciał, taką, jaką przemyślał wcześniej, lub też nie przemyślał, ale stworzyć taką, jaką klient będzie zadowolony, czyli coś, co widział wcześniej. A druga sprawa, żeby filmowiec stworzył film taki, jaki klient sobie wymarzył, czy taki, z jakiego klient będzie zadowolony. Ja uważam, że kilka rzeczy jest ważnych. Tak naprawdę ważnych jest dużo więcej, ale są pewne podstawy, których nie można przeoczyć, albo raczej które często widzę, że są omijane i przez to rodzą się malutkie konflikciki, które prowadzą znowu do dużego konfliktu, ale pokrótce. Po pierwsze, nie zapomnijcie, po co tam jesteście, tak? Ani fotograf, ani wideograf nie może zapomnieć. Było widać właśnie, że nie mam czekolady, bo została sama piana z mleka. Ani fotograf, ani wideograf nie może zapomnieć, po co tam jest, tak? Fotograf jest po to, żeby zrobić zdjęcia, wideograf jest po to, żeby zrobić zdjęcia, ale pamiętajcie, to jest dzień ślubu i wesela. To nie jest dzień sesji zdjęciowej, tylko ani sesji filmowej. To nie jest plan filmowy, to nie jest plan zdjęciowy, to nie jest coś, co powinniśmy zatrzymywać. Do tego dojdziemy, ale to jest coś, co ani kreować. Raczej powinniśmy utrwalić to, co się wydarzyło, zarejestrować to, co się wydarzyło i Zrobić to w sposób jak najmniej ingerujący w dzień, a jak i również jak najmniej pokazujący nasz wpływ na to. Tak? Jeżeli robimy sesję fashion, mamy brief, uzgadniamy z klientem wcześniej, jak będą wyglądać zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też uzgadniamy dużo rzeczy, ale są goście, są ludzie, którzy chcą się dobrze bawić, a nie, którzy chcą być ustawiani w prawo, w lewo. Za dużo, bo to można robić, ale będziemy o tym mówić kiedy indziej. Ale pamiętajcie, że najbardziej liczy się te doświadczenie, postrzeganie klienta, postrzeganie waszej pary swojego dnia ślubu. Oni mają dobrze się bawić, oni mają mieć fantastyczne wspomnienia i wy jesteście tam, ażeby dopomóc im w utrzymaniu tych wspomnień. Mówiłem o tym wcześniej, co jest najważniejsze. Mówiłem również o tym, żeby być miłym człowiekiem i być pomocnym. To się będzie przewijać w każdym filmie. W każdym filmie, tak? A żeby być pomocnym. Jak i również tutaj, tak? Fotograf i wideograf nie mogą zapomnieć właśnie o tym, że są na weselu i to jest nadrzędny cel. Nadrzędny cel jest to, żeby para młoda miała fantastyczne wspomnienia i żeby te wspomnienie jakby bardziej podkreślić, aniżeli podkreślić to, że zdjęcia są najważniejsze, czy wideo jest najważniejsze. Druga sprawa. Komunikacja. Komunikacja zaczyna się nie w dniu ślubu, dużo przed. W momencie, kiedy ja wiem, że Zdzisiek będzie filmował, albo Krzysiu. Z Krzysiem filmowałem już wiele razy, robiłem zdjęcia, ale jakbym wiedział, że filmuję z nim pierwszy raz, czy fotografuję z nim, on będzie filmował po raz pierwszy, to w tym momencie będziemy współpracować po raz pierwszy. Komunikujemy się, dzwonimy, wysyłamy maila, wysyłamy wiadomość na Instagramie, na Facebooku, gdziekolwiek. I mówimy, ej, siemanko, będę z tobą fotografował, filmował wesele, ślub Johna i Sary. Słuchaj, mój styl pracy jest taki i taki. Rozumiem, że ty chcesz nagrać to i to, że bardzo ważne jest dla ciebie audio, że bardzo ważne jest dla ciebie wideo, że bardzo ważne są dla ciebie kąty, dlatego ja współpracuję z wideografem w ten i w ten sposób. Jeżeli potrzebujesz coś ode mnie, daj znać, a może się umówimy na krótki czat lub też na szybką kawę przed ślubem i weselem i uzgodnijmy, gdzie będziemy, zrobimy to, gdzie będziemy, zrobimy tamto i tak dalej, i tak dalej.
Kolejną sprawą jest to, ażeby zrozumieć różnicę. Różnicę pomiędzy foto i wideo. Różnica jest potężna. W fotografii rejestrujemy chwilę. W momencie, kiedy pannie młodej spływa łza po policzku, ja chcę jako fotograf zarejestrować tu i tu. Może gdzieś pomiędzy. Wideograf potrzebuje całej sekwencji, tak? A więc pomyślcie o tym, że on chce całej sekwencji. Pomyślcie o tym, ażeby użyć innego obiektywu, żeby użyć może 50 stać dalej, a nie 16 i stać tu może, żeby użyć, poza tym po co, tak? Ładnie będzie wyglądać 50 czy 85 niż 16 z bliska. Pomyślcie o tym, żeby mu nie klikać cyk, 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 bo może on chce nagrać audio, na pewno chce nagrać audio, jak ta panna młoda płacze z jakiegoś powodu, tak? Pomyślcie, co potrzebuje fotograf, co potrzebuje wideograf. Często fotograf może odejść dalej, wideograf też może odejść dalej, ale wideograf będzie chciał nagrać ten dźwięk, więc będzie chciał być minimalnie bliżej, tak? Więc pomyślcie o tym, co potrzebuje druga osoba, dlaczego potrzebuje, dlaczego specyfika nagrania tego czy tego jest zupełnie inna i jak inaczej zostanie wykorzystany ten materiał w przyszłości, tak? Że potrzebny jest dłuższy materiał, nie tylko chwila, tak? Pomyślcie również o tym, że pomimo, że wideograf może nagrywać w C-Logu, a fotograf robi w rawach. Fotograf ma większą elastyczność w postprodukcji później. Więc wideograf musi bardziej się skupić na tym, ażeby zdjęcie, żeby film, żeby jego materiał był już bardziej perfekcyjny w momencie nagrywania niż fotograf. Fotograf również musi to zrobić, ale ma większe pole do popisu później w edycji. Tak samo pomyślcie o tym, że wideograf nie chciałby, ażebyście mu strzelali, tu, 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 tak? Więc porozmawiajcie o tym, gdzie rozstawisz lampy, w którym momencie będziesz uderzał, jak dużo uderzysz. Ja często mówię, że słuchaj, no zrobię taką sekwencję, jak coś się wydarzy na tym parkiecie na przykład, tak? I strzelę 5, 10, 15 razy, ale potem dam ci dobre pół minuty, minutę, ażebyś nagrywał ten pierwszy taniec, ażebyś nagrywał ten taniec matki, przepraszam, matki z synem, czy ojca z córką, tak? I również jak ceremonia, ja nie będę robił zdjęć 16 milimetrów właśnie w ten sposób.
Ale bardziej stanę z tyłu. Stanę, dam, szczególnie jak pracuję z wideografem, spojrzę, gdzie stoją te kamery. Często jedna, dwie stoją jakby w sposób bezpieczny, zamontowane na statywach i nie ruszają się, tak? Trzecia, czwarta będzie gdzieś w ręku, na gimbalu, czy też gdzieś z chóru, ale widzę, że wideograf filmuje 50, 70-200, 85 czy szeroki ma kadr, więc wiem dokładnie, co filmuje kamera, która jest obok mnie, ponieważ znam pole, jak szeroko, jak mocno jest zbliżony obraz. Więc wiem dokładnie, co filmuję, a mogę również i podejść z tyłu, zobaczyć, mogę zapytać wcześniej, słuchaj, w którym miejscu mogę dojść i tak dalej. Więc to nie jest tak, że nie można o tym porozmawiać, nie można tego ustalić. Kolejną sprawą przemowy, czy różnego rodzaju czytanie listów, czy tak, wideograf potrzebuje nagrać audio. I pomyślcie o tym, tak? Nie bądźcie kimś, kto specjalnie będzie klikał cyk, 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 tak? Okej, możliwe, że wideograf wcześniej zamontuje mikrofon na pannie młodej, na panu młodym, na celebrancie, księdzu, czy jakimś innym pastorze, ale zobaczcie, nie dobrałem światła dobrze tutaj i dobrze byłoby, jakbym był tak, wtedy by mi bardziej tu padało ładnie na oczy. Ale nie o to tu chodzi. Ale za to mam regułę trzech, tutaj jestem w samym koniuszku. No, także pomyślcie o tym, że wideograf potrzebuje nagrać całość, żeby mu nie zasłaniać, żeby nie okej, rozstawić dwie kamery, trzy, na chwilę możecie podejść, ale po co sprawdzać zdjęcia już po zrobieniu? Zrobisz zdjęcie, cyk, cyk, cyk i odejdź. Sprawdź tam. Nie masz tego, co chciałeś, może stamtąd, gdzie sprawdzasz, będzie lepiej, tak? Ale nie bądź takim kimś, kto będzie zasłaniał plecami i czekał na ten moment. Tak? Mamy narzędzia, o których będziemy mówić, ale mamy różne narzędzia, po to właśnie je bierzemy, wiemy, że będziemy pracować z wideografem, więc po co robić komuś na złość? Nie róbmy na złość. A to zaprezentuje w tym, że wideograf będzie Was polecał. Jeżeli para zabukuje wideografa wcześniej i będzie się pytała, potrzebujemy fotografa, kogo polecisz? Zbycha. Świetnie się z nim współpracuje, mam najlepsze filmy, jak współpracuję ze Zbychem i jest super człowiekiem, wesołym, a zobacz, robi super zdjęcia. Zobacz, jakie robi zdjęcia. Poza tym ma mega doświadczenie, zna Londyn jak własną kieszeń i wie, gdzie można, gdzie nie można, o której godzinie, z kim, jak, a poza tym wie, gdzie są punkty z najlepszą kawą w mieście. No i co? Ja bym chciał taką rekomendację od znajomego wideografa, nieznajomego, nieznajomego, niż też ktoś zaraz mi tutaj chyba Ostrzyżę tą kosiarką. Ale również od tych pary młodej starej, tak? Para młoda powie, że wideograf poleca tego fotografa. Dlaczego? Z tym nie lubi, a tego poleca. Tak? Więc bądźcie, i vice versa to działa, tak? Chcecie, ażeby wideograf był polecany przez fotografów. Chcecie, ażeby fotograf mówił tak, Krzysiu jest dyskretny, szybciutko zakłada mikrofony, mega filmy produkuje, poza tym jest super człowiekiem, jest łysy, <laughs> Ale również i doradzi, ustawi i powie, poza tym świetnie dobiera światła, które mi pozwalają dobrze również i pyta się mnie, współpracuje ze mną i wie, czego mi również potrzeba do robienia zdjęć. Tak? Można, można. A co trzeba zrobić? Być pomocnym, elastycznym, cierpliwym, pozwalać innym zrobić swoje. Tak? A więc nie bądźcie niemiłymi fotografami, wideografami, tak? Nie zasłaniajcie ludziom, nie róbcie czegoś, czego inni by nie chcieli, a jeżeli chcecie to zrobić, na przykład chcecie zrobić coś tandetnego, róbcie, ale pozwólcie innym zrobić również to, co oni chcą, tak? Na przykład pierwsze spojrzenie, tak? Zrobiliście zdjęcia, a wideograf powie, a ja byśmy chcieli powtórzyć ten moment, a ty powiesz, nie, nie, teraz musimy pójść dalej, bo nie mamy na to czasu. No nie. Dajcie im powtórzyć ten moment. To zajmie ile? Minutę, dwie, trzy? A wy możecie w tym czasie napić się kawy, zrobić znowu zdjęcie, może lepsze. Czemu nie? Nie wiesz, co się wydarzy. Może zrobić, zobaczyć, czy dalej możemy coś zrobić. Może zrobić coś z druhnami, inne zdjęcia, może zrobić coś, jakieś detale. Zawsze jest coś do zrobienia, a uwierzcie mi, wideograf podejdzie, powie dzięki Zbychu. Fantastycznie wyszło teraz. Albo inaczej, powiesz, czekaj, wiesz co, nie zrób stąd, tylko zrób powtórkę stąd, a ja się odsunę, ponieważ wideo potrzebuje całej sekwencji bez ciebie jako fotografa na pierwszym planie, czy na drugim planie, czy na trzecim planie, czy na czwartym planie, tak? Bez błyskania i bez strzelania twoim wyzwalaczem. I tak naprawdę to tyle. Współpraca z wideografami jest bardzo prosta. Opiera się na wzajemnej komunikacji. Jeżeli uważacie, że za dużo komunikujecie się z wideografem przed ślubem, czy też w trakcie, jeżeli przechodzicie z sali do sali, jeżeli przechodzicie z kościoła do sali, jeżeli przechodzicie z Gdzieś z zewnątrz do sali, do środka, gdzie są inne lampy, inne światło. Komunikujcie się, pytajcie się, słuchaj, jakie będziesz lampy ustawiał, gdzie ustawisz lampy, gdzie ustawisz kamery, czy ja mogę być tu, czy wolisz, żebym przeszedł tam, a wiesz co, ja bym chciał stąd, a więc co myślisz o tym? Nie bójcie się również powiedzieć, że słuchaj, wiesz co, jednak tam jak postawisz lampę, nie, dla mnie jest niekorzystnie, spróbuj postawić z tej strony. Ja rozumiem, że chcesz doświetlić z obydwóch, ale spróbuj postawić z tej, co myślisz? Daj wideografowi tą minutę, dwie, trzy, ponieważ jego sprzęt nie jest tak jak twój tutaj gdzieś masz przywieszony i tylko podniesiesz, tuf, strzelasz zdjęcie. On musi ustawić backup, ustawić lampę, ustawić mikrofon. Pomóż mu. Przenieś jego statyw, tak? Powiedz mu, słuchaj, John, słuchaj, Wiesiek, potrzebujesz, ażebym ci pomógł? Potrzebujesz, żeby przenieść stąd do tam, tak? Ty wiesz, co potrzeba zrobić. Ty wiesz, że będziemy się przenosić teraz z ceremonii na koktajle, czy na gry jakieś, czy do sali, czy w ogóle kończymy, a on widzisz, że mota się z tymi statywami, bo ma trzy, a dwie ręce tylko, tak? Więc pomóż mu. Nie bądź niemiły, bądź miły. Bądźmy miłymi fotografami, wideografami, bo właśnie o to tutaj chodzi, ażeby dzień ślubu był dniem ślubu, był dniem wesołym i żeby uzyskać jak najwięcej poleceń na koniec dnia, ponieważ i wideograf, i fotograf, i kwiaciarka, i pani od tortu, i pani od bufetu, i pani, która roznosi tam, i kelnerka, która dzisiaj pracuje tu, jutro może pracować tam, i pan, który kosi trawę, i pan, który na przykład nie powiedziałbym teraz panu, żeby przestał kosić trawę, przeniósłbym się gdzieś dalej. W czym problem? A jemu bym powiedział, ej, siemanko, a on by zobaczył, ej, przeszkadzam ci? Nie, nie. Miłego dnia życzę. Tak? Bądźcie mili, a to zaprocentuje. Na razie pozdrawiam, do zobaczenia jutro, dzień czwarty kursu Jak zostać fotografem ślubnym. Pozdrawiam, cześć.